Ja, stary, wymyślałem jakieś chore akcje, żeby ściągać. No, oprócz tego, że w liceum kupiłem sobie Apple Watcha tylko po to, żeby <laughs> ściągać, bo ja wiedziałem, że ja stary byłem tak leniwym frajerską chmurą w liceum, że stary, nie było leniwszej osoby ode mnie, nie?
Wiem po sobie, no, no, no.
Jakby ja naprawdę, w sensie ja wchodząc do liceum powiedziałem moim rodzicom jedno, powiedziałem: mamo, tato, będę ściągał. A <laughs> moi rodzice, no jakby nic nowego, Stasiek. A mówię, ale nie ze wszystkiego.
Pogląd.
A moi rodzice, o, coś nowego. A ja mówię, tak, nie będę ściągał z przedmiotów, które będę pisał na maturze. A moi rodzice, no okej, w sumie ma to <laughs> sens. A ja mówię, no jest. Wiesz, bo ja na studia nie potrzebowałem matury, w sensie musiałem mieć po prostu napisaną maturę.
O, kid idzie.
Ja, stary, miałem tak fajnych nauczycieli, że nawet jak przyłapali mnie na totalnym byciu kretynem, bo ja ściągałem, stary, nie opamiętywałem się w tym w żaden sposób. Nie miałem żadnych hamulcy.
A plus ja też, no, no, no.
I stary, było nawet taka sytuacja, że mieliśmy coś takiego jak filozofię. W sensie normalnie mieliśmy, bo ja miałem rozszerzenie, ja byłem na humanie, więc miałem filozofię jako jedno z rozszerzeń.
Mhm.
I mieliśmy kiedyś coś takiego, że tam nasze egzaminy wyglądały tak, że facet przychodzi i mówi, dobra, napiszcie tyle, co wiecie o jakimś filozofie, nie? No i tam...
<laughs> Nic nie wiem, <laughs> napisałeś pewnie.
No nie, <laughs> no. No i tam było, że napiszcie tam o jakimś, już nie pamiętam, jakimś, ale to nie był taki typu Sokrates czy Platon, nie? To byli jacyś tacy totalne no-name'y, nie?
Nieznani. No, no, no.
Jakby nikt ich nigdy nie słyszał, ale mamy się o nich uczyć.
Nikt nie pytał, ale <laughs> oni pytali.
Nikt nie pytał, ale jest, no. No i było kiedyś coś takiego, że kazał nam ten, ja się kompletnie nic nie przygotowałem, jakby nic kompletnie nie wiedziałem, no więc wziąłem telefon na kolano, no i sobie zacząłem googlować, nie, o tym ziomku.
Mhm.
I znalazłem taki piękny artykuł, nie? O tym właśnie ziomku i tak pomyślałem, nie, no dobra, coś tam spiszę, nie? I tak co drugie słowo tam zamieniałem, tutaj jakieś, wiesz, akapity zmieniałem. Ogólnie napisałem bardzo ładną pracę na 3 strony A4, nie? Oddaję mu tą pracę, przychodzi termin, stary, oddawania jakby rzeczy jakby przez ocenionych już przez profesora.
No, no, no.
A właśnie, warto podkreślić, że to jest profesor, który też wykłada na UW filozofię.
U.
Więc jakby on był faktycznie, miał profesurę i tak dalej, i tak dalej, nie? I on oddaje tę pracę i wiesz, i każdemu oddaje, moja praca została, jakby mi nie oddał na lekcji, nie?
Słuchaj. Aha. Oj.
I powiedział, Stasiek, gdybym mógł cię prosić po lekcji do siebie. A ja mówię, no to koniec,
Oho.
Oho.
jakby skapnął się i tak dalej, ale ja nie wiedziałem, co, stary, co nadchodziło. On, stary, prosi mnie do swojego gabinetu. On był zawsze poważny, to był taki starszy pan z brodą i mówi, Stasiek, no i bardzo piękna praca.
Jep. <laughs>
Naprawdę jest jedna z lepszych prac, jakie w życiu czytałem. A ja takie, co jest? A on mówi, no Stasiek, co ja ci mogę powiedzieć, no? Na studiach studenci takich prac nie piszą. A ja mówię, kurczę, dziękuję panu bardzo. On tak, i co ty czytałeś, że tak dużo wiedziałeś o tym?
Pewnie gdzieś tam
A ja mówię, no tam parę książeczek. On się na mnie patrzy. Nie, naprawdę, Stasiek, gdyby to nie była moja praca, <laughs> to miałbyś szóstkę. Stary, okazało się, że ten artykuł w internecie to była jego praca na temat tego ziomka.
Co? Nie! Jezus! O Boże!
No, przysięgam, że tak było.
Nie! O Boże!
I okazało się, że przepisałem, oczywiście nie słowo w słowo, nie?
A dobrze... Jezus.
Ale okazało się, że przepisałem jego pracę z internetu.
Dobrze, że był sztywnym gitem i ci nic nie zrobił.
Nie, no powiedział, Stasiek, będziesz to pisał jeszcze raz. Ja mówię, no będę.
<laughs> TFT.
Ale widzisz, no, ale dlatego, dlaczego to dobrze wspominam, a nie jakoś ten? No bo zarąbiście to rozegrał, no. Wiesz.
Ale że bejter.
To był Fivehead.
No, <laughs> no złapał mnie, złapał mnie.
Dobra, mamy barwnika chyba wystarczająco już chyba.
Chyba jest, ale mogłeś się uczyć jego pracy? No mogłem się uczyć jego pracy, ale trzech stron bym nie zapamiętał na pamięć. Jakby...
Z jakiejś tam książeczki.
<laughs>
<laughs> Oplute. Tfu.